Cześć! Vlogmas numer dwa. Otwieramy kalendarze adwentowe. Lindt. Czekoladowy misiu. Kocham takie misie. Fajnie. Teraz Chupa Chups. Dostałam tutaj w sumie takie pudrowe cukiereczki. Dzisiaj je zjadłam. Były bardzo dobre. Lecimy dalej. Dzisiaj był śnieżny dzień. Już od paru dni leży śnieg i jest zimno, ale trudno, trzeba rano wstać na autobus. Miałam go o siódmej rano, dlatego musiałam rano wstać. Teraz jestem w bibliotece i czekam sobie na teatralne zajęcia, więc opowiem Wam o książce. Moją, y, to znaczy na ten moment ulubioną książką jest y, y, ten Skrzydła Ognia. I tutaj pokazuję Wam właśnie, jak wygląda początek tej książki. Są różne opisy smoków, jest ich chyba z siedem rodzajów. I cała fabuła, to znaczy początek fabuły wychodzi na to, że jest wojna i legenda wy... mówi, że ma się urodzić pięć smocząt, które ocalą ich od tej wojny. I fajnie, zobaczymy, co będzie dalej. A to jest taki pierścionek, co mi zrobiły koleżanki. Bardzo mi się podoba, dlatego go cały dzień nosiłam. Lecimy dalej. Druga książka. Nazywa się całkiem fajna i interesująca Bridgertonowie.
Oświadczyny z serii.
I w sumie to nie polecam osobom minus piętnaście lat. Lećmy z tematem dalej. Wróciłam ze szkoły tramwajem, ale było ciemno jak w dupie, więc musiałam się ogrzać kakałkiem.